Miasta zajmują dwa procent powierzchni ziemi i zużywają aż siedemdziesiąt procent produkowanej przez nas energii. To dużo. Każda możliwa do uzyskania oszczędność to zdrowsze powietrze, woda i gleba. Dlatego właśnie już trzeci raz pod auspicjami Ambasady Francuskiej w Polsce ruszył projekt ECO-MIASTO.
Chcemy umożliwiać wymianę doświadczeń między miastami i zachęca, zachęcać je do realizowania ekologicznych projektów. Wszystko po to, aby połączyć trzy filary zrównoważonego rozwoju: potrzeby ekonomiczne, społeczne i te związane z ochroną środowiska.
Projekt to trzy elementy. Specjalna strona internetowa zawierająca między innymi kodeks dobrych praktyk samorządów, konkurs dla włodarzy miast na najciekawsze proekologiczne projekty oraz seminaria służące dzieleniu się wiedzą i pomysłami, także na forum międzynarodowym. Polskie metropolie mają bowiem unikalną szansę na wprowadzenie rozwiązań chroniących mieszkańców i środowisko.
Po pierwsze jest wola polityczna, po drugie jest wiedza, w jaki sposób tego typu projekty realizować i po trzecie są środki finansowe dostępne w perspektywie finansowej dwa tysiące dwudziestego. Te trzy elementy stanowią solidną podstawę do tego, żeby tego typu inicjatywa była sukcesem.
Nawet najlepsze pomysły polskich samorządów nie przełożyłyby się na czystsze powietrze, zdrową wodę i lepszy komfort życia mieszkańców, gdyby nie pieniądze. Jak zapewnia przedstawiciel Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, administracja jest gotowa udzielić pomocy finansowej miastom.
Mamy szeroką ofertę programową, szereg programów umożliwiających dofinansowanie różnych dziedzin ochrony środowiska, począwszy od właśnie ochrony klimatu, tutaj efektywność energetyczna, ochrona powietrza, jak również ochronę wód, gospodarka odpadami, wykorzystanie odnawialnych źródeł energii.
Konkurs skierowany do samorządów rozpocznie się w drugiej połowie czerwca. W każdej z ocenianych kategorii będzie dwóch zwycięzców, miasto duże i mniejsze. Oprócz prestiżowych wyróżnień do społeczności trafią także nagrody od partnerów projektu, od rzeczowych po wyjazdy do wzorcowych europejskich ekomiast.